Dzień dobry, witam wszystkich nowych, stałych bywalców, subskrybentów, komentujących, lubiących, nie lubiących. Wszystkich Was serdecznie witam na kolejnym moim goleniu. Nudne golenie dzisiaj znowu się zapowiada, jak chodzi o sprzęt, ponieważ słuchajcie, dalej plastikowy kubek Martin de Candre w środku. Próbowałem suchy tygiel ważyć, mierzyć na trzecie, czwarte golenie dzisiaj tym mydełkiem, więc po trzech goleniach dwu, trzy przejściowych, słuchajcie, ubytek tego mydła jest na poziomie do 1 grama, bo waga, którą dysponuję w tym momencie, nie do końca się może zdecydować, w którą stronę ten, więc troszkę goleń przed nami. Ale tak jak mówiłem, mamy Ikona, głowicę od Mariusza vel PIMPSa. Dzięki Mariusz, po raz kolejny w życiu. Tym razem robimy modyfikację, czyli rozkręcam maszynę i słuchajcie, ustawiamy ją grzebieniem o, z tymi nacięciami na zewnątrz wychodzą. Ma być to wersja agresywniejsza, więc nie przedłużając, wyciągam kolejnego trita karbona, żeby było tak samo. Nie do końca zadowolony w tej maszynce jestem z tej żyletki, ale nie zmieniamy warunków, jak to się mówi, testów dalej. Treet, słuchajcie, nowiutka sztuka. Być może ta głowica po prostu wolałaby inną żyletkę. No i tak czasami jest. To nie ma nic tu do rzeczy. W popularnych maszynkach te żyletki mi naprawdę pasują. Tak jakoś je założyłem po prostu, no i teraz już zmieniać nie będę. Słuchajcie, ciężka głowica, podkreślam po raz kolejny. Bodajże coś koło 56 gram, jak dobrze pamiętam. Podkładeczka, ta sama rączka, słuchajcie. Delikatnie tu wkręcam. O, dociągnięta. Założone, gap zwiększył się moim zdaniem. Tak.
Tak wygląda ekspozycja, słuchajcie. Przekręcam jeszcze maszynkę, żeby tam, mam nadzieję, że coś widać. No i takie golenie dzisiaj się zapowiada. Podsumowanie dwóch poprzednich goleń z użyciem tej maszynki jest takie, że po pierwsze strona z otwartym grzebieniem jest skuteczniejsza, łagodniejsza, zarost dłużej wzrasta. To jest dwudniowy zarost po otwartym grzebieniu z łagodniejszej strony. Przechodzimy na agresywniejszą stronę, zaczynamy od grzebienia <clears throat> zamkniętego. Mydło już pokazywałem. Zmianą, którą pozwolę sobie wprowadzić, jest zmiana pędzla. Jest to mój pierwszy syntetyk, który miałem. Bluebeard's Revenge Vanguard. 20, bodajże 1, 22. Więcej ten syntetyk nie ma. Włosie nie wiem, jakie tu jest. <clears throat> Przepraszam. Tak jak mówię, pierwszy, który miałem w swojej kolekcji, od którego zaczynałem, więc wracam. Pędzel jest suchy, niemoczony. I mam tu plejadę wód. Od Darka mam wodę, mam Marmarę, Barbera, Nostalgic, takie kwiatowe, to Wam mówiłem, pokazywałem wiele razy, nagrywałem film. Fajne wody. Od Darka wiadomo. Zobaczymy, co będzie. Nie mogę sobie do tego różanego zapachu coś tu <clears throat> dopasować, a nie chcę zanudzać Was Nosferatu, czy też co ja to miałem? Nosferatu albo nieważne, przypomnę sobie. Zaczynam kręcić. Mydełko jest. Wody odrobinka, słuchajcie, oho, za dużo. Jedziemy. Słuchajcie, twarz przed chwilą tyle co opukałem, bo z pracy człowiek przyszedł, więc opukana, umyta, ale bez jakichś tam superanckich zabiegów, wiecie, typu wrzątek, ręczniki, nic z tego. Po prostu twarz umyta i zaczynam dokładać wody. Raz jeszcze.
Wody po raz kolejny dokładam sporą dawkę. Nie po raz ostatni, wydaje mi się, że to już wydaje się, że wystarczy. Słuchajcie, z pewną dozą ostrożności i niepewności podchodzę do tego golenia. Jedziemy. Zaczniemy od dołu. Będzie mniej ubrudzona koszulka. Aha, dzisiaj nie było akcesoriów. Wiecie, Japur Shave. Nie ma kubeczka pokazanego, czapeczki. Może się nie obrazi. Ok. Dobrze. Idziemy teraz tu.
Dobra. Ok. Pierwsze przejście z głowy. Nieźle. Pierwsze przejście takie, powiem Wam, kontrolno-badawcze. Oczekiwałem troszkę większej agresji, nic takiego się tu nie wydarzyło. Czuć mocniej żyletkę niż na poprzedniej stronie. Mam wrażenie, że jestem lepiej ogolony. Oczywiście tutaj gdzieś coś pogubiłem, więc no, do poprawki. <clears throat> Przepraszam, ale to nic nie szkodzi. Ten pędzelek na twarzy czuć zupełnie inaczej. Moim zdaniem Tuxedo, ten, który był na poprzednich dwóch goleniach, przyjemniejszy jest.
Ok.
Marker albo nie ma jedzenia przy komputerze.
Pauza. Co się dzieje? Co to za piszczałki?
Marker sobie coś ma.
Jedziemy dalej. Dobra. Grzebień zamknięty. Wersja agresywniejsza pod włos. Wyraźnie słychać. Słychać bardziej niż, moim zdaniem, niż z drugiej strony. Powiem Wam, to mydełko. No powiem Wam, że klasa chyba sama w sobie. Tu nieprzyjemnie.
Ok, został nam wąs. Wąs poprzek nieprzyjemnie. Dobra, i tu nam zostało. Dość, stop. Płuczę twarzy, już Wam wszystko mówię, co zauważyłem. Odrobinka wody. Ok. Słuchajcie, po pierwsze, muszę po raz kolejny podkreślić czwarte golenie, jakby pod rząd mydełkiem, jak u niemowlaka. Maszynka. <clears throat> Bardzo dobrze ogolony jestem. Zrobimy tak. Zrobimy tu i tu poprawkę, bo o, trzeba być ładnie ogolonym. Sprzęt chce golić i goli. Teraz już dość wyraźnie czuję, co golę, gdzie golę i tak dalej. W dalszym ciągu są miejsca, gdzie chce się pojeździć, bo coś pod palcem czuć. Ja jestem przekonany, że to zaraz zniknie. Niepokoi mnie tylko po raz kolejny o to miejsce i jestem tak. Ja nigdy nie. Kilka razy tylko próbowałem pod włos wąsa golić. Nie przepadam za tego typu zabiegami, dlatego tu odpuszczam. Ale wracając, skuteczność lepsza, agresywność niewiele większa niż strona przeciwna, czyli ta... Jeszcze zobaczę, czy na pewno, no tak. Tu widać, że to jest ta strona agresywniejsza. Słuchajcie, jest lepiej. To bez dwóch zdań. Nie jest mega agresywnie, ale jest lepiej. Jestem bardzo dobrze ogolony, naprawdę super. Naprawdę super fajnie. No, elegancko. Tak. Nawet większych szkód sobie nie porobiłem, z czego jestem zadowolony i to bardzo. Mydełka, słuchajcie, w małym pędzelku, ale jeszcze zobaczcie. Jest.
Chowam. Bawimy się dalej w testowanie, ile goleń z 9, 10, taka też ta waga nie do końca dokładna, ale tu też nie o aptekę chodzi, tylko o rząd wielkości, jaki jesteśmy w stanie chwycić na takim, powiedzmy, 10-gramowym mydełku. Myślę, że to jest całkiem może nie nudne, a jakby przekładając, bawiąc się w tygielki, w przekładanie, w skrobanie łyżeczkami, wtedy, kiedy nie <clears throat> nabijamy prosto z tygla oryginalnego, czy ten, no to taką większą próbkę 10 gram do miski sobie przełożyć jest jak najbardziej sens i golimy się wtedy jednym mydłem. Za chwilę można zmienić, nie trzeba, a tamto mydełko sobie <clears throat> suche dalej leży, nie moczone, nie wilżone, także to pod takim względem ja swoją próbeczkę w całości zmierzyłem 10 gram. No i będziemy się tu golić dalej. Nie wszystko wam pokażę oczywiście, bo myślę, że poza kadrem też kilkanaście goleń z tego wyjdzie. Pędzelek mniejszy niż ten Tuxedo od Jagi. Też dość przyjemny, aczkolwiek nie tak przyjemny jak tamto włosie. Maszynka, tak jak mówię, agresywniejsza niż strona poprzednia. Tu bym ją porównał gdzieś w okolicach 41, to tu jest może tyle samo. W każdym bądź razie agresywniejsza strona, zamknięty grzebień, to jest powiedzmy, niech będzie troszeczkę mniej niż 41, ale to jest niewielka różnica. Żyletka, tak jak mówię, chyba nie do końca pasuje mi w tej głowicy, ale ja nie zmieniam, jestem świetnie ogolony. Tak, świetnie. Woda, a coś słodkawo, a niech będzie. Marmara Barber Nostalgic, czyli takie, no, takie kwiatki, takie kwiatki. Woda do dostania chyba na barbershopie, tu, przepraszam, na Barber Company.
U naszego Stanisława również, czyli Stando Shop. Chyba też jeszcze jest. Powiem Wam, że bardzo przyjemne te wody są. Choć powiem Wam, że to są <laughs> dwie skale cenowe. Woda Marmary, a mydło de Candre. Martina de Candre, no to powiem Wam, że to wiadomo. Dwie odrębne skale, więc bez dyskusji. Woda była, żyletki są. Cały zestaw. Takie golenie, słuchajcie. Fajnie jestem ogolony. Bardzo fajnie. No. No teraz już nie ma co poprawiać. Tu jakieś zaczerwienienie. Ta żyletka też tutaj dość głośniej pracuje, więc jakieś tam drgania muszą być. No i chyba. Ale to nic. Słuchajcie. Z tą maszynką wiąże się jeszcze jedno golenie, ponieważ wyciągam żyletkę, suszę, hoduję dwudniowy zarost i golimy się grzebieniem otwartym w wersji agresywniejszej. Sprawdzamy, co to jest i temat maszynki mamy, jakby to powiedzieć, załatwiony. Idziemy dalej. 24 maj coraz bliżej. Roczek kanał będzie miał. Coś postaram się ciekawego wymyśleć, albo przynajmniej coś Wam zaproponować. Zobaczymy. Nic. Zadowolony. Mam nadzieję, że Wy również. Czekam na komentarze, łapki i tak dalej. W dół też mogą być, nie ma problemu. Trzymajcie się. Do zobaczyska wkrótce.